Dobra, dziewczyny, nie wiem jak wy, ale ja muszę do toalety. Dobra.
O Jezus Maryjo.
Co ty masz ciekawe? Korektor pod oczy.
To jest korektor, no.
Wiecie, no niby fajnie mieć faceta, ale on se czasem coś ubzdura, na przykład dziecko kolejne i co?
Kto?
Paweł.
Jak to?
O.
Ale Klaudia, może w sumie to nie jest głupi pomysł, no co? Będziesz miała dodatkową pociechę więcej.
No nie wiem, ja nie chcę. My też nie mamy jakichś salonów, wiadomo. I no, przepraszam, no ale nie dam rady, no po prostu nie widzę tego na razie.
Nie myślę, że to nie jest dobry czas, ale no kiedyś być może, ale no teraz to nie.
Nie wiem, no ja na razie się w ogóle nie czuję.
Jak urodzisz czwarte dziecko, to masz zagwarantowaną emeryturę. Taką podstawową od państwa.
To świadczenie w wysokości najniższej emerytury otrzymują rodzice, którzy nie mają wystarczających dochodów, a wychowali co najmniej czwórkę dzieci i z tego powodu przerwali albo w ogóle nie podjęli zatrudnienia.